Siemaneczko, ja jestem Krysto, witam was w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's cztery Halloween Edition. No i tak jak w poprzednim odcinku ukończyliśmy sobie noc piątą i szóstą, to dzisiaj, widzowie, ostatni odcinek, ostatnia noc, czyli noc siódma. Noc, która się nazywa Nightmare, moi drodzy. Noc Nightmare. Startujmy, zacznijmy zatem. Słuchawki oczywiście na maksa, pyk. Tak, są na maksa. No i zobaczymy, ile prób będę miał. Przypomnij, przypomnę tylko, że przy nocy czwartej już się męczyłem, a tutaj noc siódma, czyli najtrudniejsza. A dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia nie ma niestety, to znaczy cztery razy dwadzieścia nie ma. Okej, już się przestraszyłem. Okej, jest tutaj Foxy. A raczej Mangle i Chica też. Wyskoczy mi, kurde, Bonnie jak nic. Bonnie mi wyskoczy jak nic, ale muszę Fredziaki odgonić. Dobra, nie wyskoczył mi. I Mangle też tu była. Muszę. No nie, wpieprzyła mi się, dobra. Niech mnie zabije któryś. No kurde, teraz akurat nie mam Bonniego, kiedy potrzebuję, żeby mnie zabił. Zabij mnie, Freddy, może nie, Chica, Chica mnie zabije. Chica mnie zabije. Nie ma jej, no kurde, no żartujecie sobie chyba. Dobra, Freddy mnie zabije. No cóż, yy, wybaczcie widzowie. Niestety <clears throat> noc siódma dała mi w kość, jeżeli chodzi o Mangle. Nie mogę się po prostu podczas tych nocy odzywać, więc wybaczcie, jeżeli pewnie mi Freddy zagłuszył trochę. Wybaczcie, jeżeli nie będę w stanie nic skomentować, ale tak się składa, że Mangle dosyć cicho biega. Ja muszę się bardzo skupić, więc może jakiś komentarz się ode mnie pojawi. Nie chcę, żeby ten odcinek też trwał pięć minut, dlatego zobaczymy. Teraz po prostu będę, będzie mój komentarz, ale bardzo rzadko. Muszę się skupić, wybaczcie. A jest i tak już późno. Myszka lata.
Myszka mi wchodzi do nosa, kurde. Menda. Chica w kuchni. Mangle na lewo. Tu gdzie Bonnie, idealnie. Chica nadal w kuchni, więc dobrze. Ale odgoniłem Mangle. Idealnie, bo Bonnie pierwszy był. Ty co jaja robisz? No wypierniczaj spod drzwi, szmato. Będzie jumpscare. Na szczęście nie. Idealnie. Odgoniłem obu. Obie. Za ten cichy oddech powinieneś dostać w ryj. Chica w kuchni, na szczęście.
Szybko. O! Ale brzydkie. Boję się tego czegoś. Szafa. Nie, kuźwa. Ja pierniczę, nie zdążyłem. Wiecie, jak jest ciężko się powstrzymywać od krzyku? Ja pierniczę, marionetka zasrana, jaka ta marionetka jest brzydka to raz, a dwa, ta pieprzona pozytywka zagłusza kroki i zagłusza śmiech. Śmiech był fałszywy. Nienawidzę tej marionetki już teraz. A dobrze mi szło, bardzo dobrze mi szło. Pewnie widzieliście, no to w sumie. Dobra widzowie, żeby ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile, to od teraz będziecie mieli przejście i zobaczycie moją najlepszą gierkę, czyli najprawdopodobniej gierkę zwycięską. Zwycięską, tak, zwycięską. Nie potrafię dzisiaj mówić, wybaczcie, jest godzina dwudziesta trzecia siedemnaście. Let's go. Ta meszka, no to, to ta meszka jest utrudnienie.
Jest, jest, udało się. Widzowie, zrobiliśmy to. Noc siódma oficjalnie została zaliczona. No i ta skrzynka, o co z nią chodzi? Nie mogę jej nawet na Halloween Edition otworzyć. Się pojawi zaraz napis.
Something are best left forgotten for now. Niektóre rzeczy lepiej, żeby zostały zapomniane, przynajmniej teraz. Takie jest oficjalne tłumaczenie. Wcześniej nie wiem, czy też dobrze przetłumaczyłem na, w podstawce, bo tam za szybko po prostu za szybko przeczytałem. Teraz przeczytałem bardziej dokładnie i faktycznie dobrze chyba przetłumaczyłem, nie wiem. W każdym bądź razie widzowie, udało się, noc siódma zaliczona na Halloween Edition. Niestety challenge, który sam sobie ustaliłem na pierwszym odcinku z tej edycji, został przeze mnie niezaliczony, więc niestety nie zobaczycie na kanale tych challenge'y stworzonych przez grę. One są po prostu za ciężkie i coś czuję, żebym przy nich spędził kilka dobrych godzin i film z jakichś pięciu godzin bym musiał zmontować do trzydziestu minut, żeby się dało go w jakiś sposób oglądać, a niestety nie chcę robić czegoś na siłę, tak jak już mówiłem. To znaczy niestety, no nie chcę niczego robić na siłę, więc te challenge, tak jak powiedziałem, jakbym udało, jakby udało mi się przejść wszystkie nocy bez śmierci, te challenge byłyby przeze mnie zrobione, bo bym poczuł się gotowy, a przez to, że nie zrobiłem własnego wyzwania, które sam sobie wymyśliłem, no to jestem w stanie stwierdzić, że nie jestem gotowy, żeby te challenge zrobić i raczej ich nie zrobię nawet prywatnie. No chyba że coś mi się walnie na łeb, ale wątpię. E, no dobra, no to tutaj mam cheaty, ale sprawdźmy Making Fredbear. Nie, o Jezus Maria, to było ciche, ale mam na maksa słuchawki i się przestraszyłem. Jumpscare taki jest, taki jest jumpscare od Mangle. Go nie widzieliście, ale ja już go raz miałem. To jest jumpscare od Chiki, go widzieliśmy i wygląda zarąbiście. Że Chica wygląda zarąbiście tutaj. To od Bonniego i Bonnie również wygląda spoko. No Freddy, ty się nic nie zmieniłeś. Szkoda, szkoda, że dla Ferdynanda nie dali tutaj nic. No patrz, no. Ferdynand. Jaki smutny. Nie ma własnego skina. Na Halloweenową edycję nie postarali się. Fredbear to samo. Fredbear też smutny, ale kuźwa mega straszny. Ej, ja miałem od dyni jumpscare, to jakby ciastko jest, ale ja nie miałem jeszcze chyba jumpscare od dyni, patrzcie. Zarąbiste, ale to by zrobiło klimat na Halloween. No i od ciebie, Mendo, dostałem jumpscare'a. No cóż, widzowie. Mogę rzec, no to by było na tyle. No ja już nie chcę robić Fun with Balloon Boy oraz Fun with Plushtrap z takiego względu, że nie mam najlepszych wspomnień. Ale to by już było, widzowie, na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli odcineczek się spodobał, to pamiętajcie, że łapa w górę oraz subskrypcja poniżej są mile widziane. No i dzisiaj oficjalnie kończy się Trzeci tydzień daily. No niepełny trzeci tydzień daily, bo z jednym odcinkiem niestety się nie wyrobiłem, no ale uważam, że to nie była moja wina i wy pewnie też tak uważacie. No, napisałem na karcie społeczności, że coś z internetem było nie tak, a plik ważył sto dwadzieścia cztery gigabajty i by się wrzucał cały dzień bądź całą noc i niestety nie mogłem dowieść. Przepraszam. Ale tak to ogólnie wydaje mi się, że spoko. Mieliśmy dwa tygodnie daily takiego z normalnego FNAFa i trzeci tydzień daily halloweenowy. Specjalnie tak to właśnie ułożyłem sobie, żeby był ten ostatni tydzień z tą halloweenową edycją i cieszę się, że udało mi się dowieść dla was, wydaje mi się, że ciekawe materiały i ciekawy content. No i ogólnie ciekawe daily. I te daily to nie były jakieś zapychacze na kanał, to były jakościowe materiały i wydaje mi się, że się ze mną zgodzicie. Jeszcze raz dziękuję wam za daily oraz za oglądanie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się zmobilizuję i daily jakiś zrobię, ale wydaje mi się, że tu już bardziej na jakiś specjał, bo w najbliższym czasie no, chciałbym jednak te odcinki, co jest na banerze napisane trzy razy w tygodniu, czyli we wtorki, środy, nie, przepraszam, we wtorki, czwartki oraz soboty, żeby się pojawiały z G T A San Andreas jak na razie, ale później już z jakiejś nowej gierki i mam takie dwie gierki w planach, żeby po G T A San Andreas nagrać, ale to, która gierka się pojawi, to zobaczymy. Ale jak na razie przejdźmy G T A San Andreas. No dobra, jeszcze raz dziękuję wam widzowie za oglądanie i widzimy się już za dwa dni na odcinku z G T A San Andreas. Siemaneczko i cześć!